Beatka Chomicz. Szpitalna starość. Szpitalna starość jest cicha, aż piszczy w uszach. Na twarzy, wyrzeźbionej Bożą ręką, płyną jej strumyki wspomnień. Jeśli coś mówi, to raczej mało i bardzo cicho. Przecież i tak nikt jej nie słucha. Szpitalna starość. Skarżyć się jej też nie wypada, by nie narazić się na gniew. Cichutko więc w dłoniach przekłada ciężkie, kamienne różańce swe. Szpitalna starość, tak niepozorna, że łatwo jest nie zauważyć jej wcale. Za każdy ciepły, życzliwy gest chciałaby nieba uchylić szczodrze, uchronić cię przed tym, co ją przygniotło do łóżka tak, jak zdziczały krzak ku ziemi. Szpitalna starość. I chciałoby się krzyknąć, że nie, że przecież tak nie może być, że człowiek godność swoją ma, że wiek nie znaczy tutaj nic. I chciało mi się krzyknąć, że nie, lecz starość owa zamknęła mi usta i usłyszałam ciche starcze słowa. Bądź wola Twoja, jako w szpitalach, tak i w chorobach. Szpitalna starość.